Także I Love You for Infinity, czyli od rzadkości do nieskończoności. Tak jak już wspomniałem, tytuł przeboju utworu muzycznego, który święci swoje triumfy na różnych listach, a przede wszystkim stał się wiralem internetowym na platformie społecznościowej TikTok, a także poza nią. Zdjęcie, które Państwo widzicie, to jest zdjęcie zrobione przez gdańskiego fotografa, trochę fajny fotograf Rafał Mroziński, na którym widać Borysa i mnie w trakcie jednego z koncertów, bo Borys i ja wielkimi entuzjastami jazzu przede wszystkim jesteśmy. Zdjęcie zatytułowane Jazz for Rare zostało nominowane do nagrody zdjęcia roku Eurordis Black Pearl Photo Award. Jedno z 7 wymienionych. Wygrały inne zdjęcia, ale dla nas to i tak wielkie wyróżnienie, a przede wszystkim dla fotografa, że uchwycił ten moment i fotograf Marcus Blaisdell uznał je za jedno z 7 najlepszych w roku 2021. Jeszcze raz dziękuję organizatorom za to zacne i świetne wydarzenie, za zaproszenie tym bardziej, za możliwość spotkania z Państwem. Tak jak wspominałem, to jest właśnie ten challenge z TikToka. Niestety nie pokusiłem się o to, żeby przygotować podobny performance dla Państwa. Natomiast chciałbym Państwu powiedzieć, dlaczego Fundacja Bohatera Borysa, skąd się wzięło i co jest naszym paliwem do działania. Na zdjęciu widzicie Państwo bohatera Borysa, który bohaterem się stał w wieku 5,5 roku. To na ostatni rząd D to jest diagnosis, HSCT to rozwinę skrót, to jest Hematopoietic Stem Cell Transplant, czyli przeszczep krwiotwórczych komórek macierzystych, który miał rok później po diagnozie. I teraz, tak jak Maria wielokrotnie dzisiaj odmieniała przez przypadki, że ma szczęście, że ma taką diagnozę, to proszę zapamiętać ten odstęp czasowy między diagnozą a terapią, rok czasu i później do tego wrócimy na kolejnych slajdach. Czyli Borys urodził się bez objawów jakiegokolwiek schorzenia. Jest to schorzenie genetyczne. Państwo widzicie w trzeciej linijce, nazywa się leukodystrofia metachromatyczna, w skrócie MLD, trochę jak skrót, akronim miliard. No i trochę tak jest, że według Orphanetu, czyli bazy informującej o chorobach rzadkich i danych na temat chorób, choroba ta występuje od 1 do 9 przypadków na milion osób, więc no, powiedzenie, że jest 1 na milion, nie ma tu w tym przypadku przesady. Leukodystrofia metachromatyczna, nie będę długo opowiadał, bo to nie jest Konferencja na temat leukodystrofii metachromatycznej. Jakby była, to pewnie wszyscy by wiedzieli. Ja tylko krótko zasygnalizuję Państwu, że to jest choroba neurodegeneracyjna z chorób lizosomalnych, chorób spichrzeniowych, czyli chorób metabolicznych. Bardzo obrazowo mówiąc, z uwagi na brak produkcji jednego z enzymów, nie dochodzi do spichrzania, czyli odkładania się, mówiąc językiem potocznym, pewnego rodzaju tłuszczów w mózgu, ośrodkowym układzie nerwowym, a także poza nim, które powoduje do procesu demielinizacji. Z uwagi na powstające spichrzanie tego metabolitu, ale także z uwagi na permanentny i przetrwały stan zapalny w mózgu, czyli w ośrodkowym układzie nerwowym i w wyniku tego procesu demielinizacji nieleczone schorzenie, dziecko chore no, w ostatecznym przebiegu choroby umiera w ciągu kilku lat od diagnozy. Od grudnia 2020 roku zatwierdzono pierwszą terapię, tak zwaną zaawansowaną terapię medyczną zwaną Libmeldy, która jest terapią genową, która oficjalnie ma wskazanie jako terapia lecznicza w presymptomatycznych odmian i wczesnosymptomatycznych odmiany wczesnomłodzieńczej i presymptomatycznej późno niemowlęcej. To tylko tyle, albo aż tyle na tym etapie. I tutaj chciałem Państwu jeszcze, to wszystko mówię po to, żebyście Państwo jakby mieli pewne tło do tego, o czym będę za chwilę mówił i o czym mówimy o tej nieskończoności. My pochodzimy z Gdańska, tu jest siedziba fundacji, tutaj urodził się Borys. Tutaj mieliśmy diagnozę pani profesor Mazurkiewicz-Bełdzińska z Kliniki Neurologii Rozwojowej, obecnie prezes Polskiego Towarzystwa Neurologów Dziecięcych. Diagnozowała Borysa dosyć szybko po pierwszej wizycie, bo diagnozę od pierwszej wizyty u pani profesor mieliśmy właściwie w ciągu miesiąca. I potem rozpoczęła się, jak niektórzy mówią, odyseja nie diagnostyczna w naszym przypadku, ale odyseja w poszukiwaniu terapii, no bo jak Państwo słyszeliście w poprzednim moim slajdzie, przy okazji poprzedniego mojego slajdu, terapia jest zatwierdzona w grudniu 2020 roku, a myśmy byli diagnozowani w roku 2014 w październiku, czyli już prawie 6 lat różnicy pomiędzy naszą diagnozą a zatwierdzeniem terapii. Jeśli mówię za szybko, nie na temat, znaczy tego Państwo pewnie do końca nie wiecie, ale jeśli mówię w sposób, który jest dla Państwa nieprzystępny albo nadmierny, albo koncentruję się na szczegółach, to proszę mi powiedzieć. Często pani profesor Mazurkiewicz często mówi, że ja mam takie schorzenie polegające na guzowato rozrośniętym ośrodku mowy, czyli a potocznie mówiąc po prostu nie zabierzcie mu mikrofon, bo może mówić długo i bez końca i właściwie w większości przypadków na temat, ale jednak może się okazać, że jest to poza czasem. Więc jeśli tak by było, to proszę o tak zwany znak sygnał i przejdę dalej. No i teraz bardzo szybko. Nasza podróż w poszukiwaniu terapii wiodła przez trzy ośrodki na dwóch kontynentach. Myśmy to policzyli, wykonaliśmy ponad 40 tysięcy kilometrów, ponad 20 tysięcy kilometrów przelecieliśmy, poszukując terapii, czyli połowę obwodu Ziemi, połowę równika pokonaliśmy, żeby znaleźć ośrodek, w którym mógłby Borys poddać terapii. I to jest ten rok, o którym Państwo widzieliście na jednym z pierwszych slajdów. Więc w Mediolanie jest taka ciekawostka, że to właśnie tam był badanie kliniczne prowadzone tej terapii, która w 2020 roku została zatwierdzona. Borys nie został zakwalifikowany do tej terapii. Potem był Paryż, kolejne badanie kliniczne terapii genowej, ale trochę innej. Następnie Pittsburgh, kwalifikacja do przeszczepu szpiku, przeszczepienia szpiku właściwie. I potem się okazało, trochę przez przypadek, bo pan profesor Kałwak z ośrodka Przylądek Nadziei we Wrocławiu trafił na artykuł na Wirtualnej Polsce o tym, że jest taki chłopiec jak Borys i poszukuje terapii, leci za ocean. No i pan profesor, wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to on skomentował post, że po co lecieć do Stanów, jak można przyjechać do Wrocławia, no ale sami państwo wiecie, jak to jest z komentarzami pod artykułami internetowymi. No ale okazało się, że pan profesor był na tyle skoncentrowany i skuteczny i zdeterminowany, że dotarł do lekarzy z ośrodka gdańskiego, a ci do nas i przeszczepienie szpiku miało miejsce we Wrocławiu w Przylądku Nadziei 22 września 2015 roku, czyli Światowy Dzień Bez Samochodu na przykład, można zapamiętać. A my tak, znaczy my mamy oczywiście kilka rzeczy, bo jeszcze są imieniny Tomasza i przeszczepienie Borysa, więc jakby, czyli urodziny bohatera Borysa tu w tym dniu, więc mamy trochę świąt się zbiegło do tego 22 września. W dziesiąte urodziny, dziesiąte urodziny Borysa powołaliśmy Fundację Bohatera Borysa, która jakby jest pewną emanacją wcześniej podejmowanych przez nas działań na rzecz rzecznictwa. I teraz tutaj Państwo widzicie, to dzisiaj już było mówione, nawet się uśmiechnąłem, bo pierwsza pani Apolonia powiedziała, że jest 400 milionów osób na świecie. I oczywiście nie jest moją intencją się sprzeczać, natomiast trzymam się tej narracji pewnie w pewien sposób marketingowej, która mówi o tym, że jest 300 milionów, to w rezolucji Organizacji Narodów Zjednoczonych, która w zeszłym roku pierwszy raz w historii odniosła się rezolucja Organizacji Narodów Zjednoczonych do osób żyjących z chorobami rzadkimi. I przepraszam na sekundę, muszę na chwilkę się zatrzymać, to muszę na chwilę zatrzymać transmisję, bo muszę zareagować do syna. Na moment, przepraszam najmocniej.
Dobrze. To ja od razu powiem, że na czacie są linki do wykładów, do publikacji, z których korzystała i które przytaczała pani Maria, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie te linki skopiować i przeczytać całość publikacji.
Jestem już, przepraszam najmocniej. Więc 300 milionów ludzi na świecie i teraz Państwo zobaczcie z boku, to byłby, jeśli wszystkie te osoby by zebrać w jednym miejscu, w jednym kraju, to byłby to najbardziej zaludniony, trzeci najbardziej zaludniony kraj na świecie. Około 30 milionów w Europie, to Państwo tutaj macie listę krajów, które by, jeśli by ich wszystkich mieszkańców Wysp Owczych, Islandii, Malty i tak dalej, Słowacji, Finlandii zebrać, to oni wszyscy tworzą populację osób żyjących z chorobami rzadkimi w Europie. 3 miliony osób w Polsce to ponad 3 miliony osób w Polsce, to tak jakby wszystkich mieszkańców Warszawy, Krakowa i Łodzi. I teraz jedna na 12 osób to osoby żyjące z chorobami rzadkimi, czyli jak Państwo macie swoich znajomych na Facebooku, to co 12 potencjalnie mógł być osobą żyjącą z chorobami rzadkimi, co drugi z tych to byłoby dziecko. Inna statystyka mówi, że połowa z tych dzieci nie dożywa 5. roku życia. Odyseja diagnostyczna tak zwana to zazwyczaj 9 lat i teraz Państwo możecie wrócić pamięcią do tego slajdu, od którego zaczynaliśmy, czyli my w ciągu 3 miesięcy mieliśmy diagnozę, a w ciągu roku mieliśmy terapię, czyli przeszczepienie szpików. Tu jest na tym slajdzie, na tej grafice ponad 7 tysięcy chorób. Sami mieliśmy w tym roku dyskusję w grupie organizacji pozarządowych, tak zwanych pacjenckich organizacji na temat tego, ile jest chorób rzadkich na świecie, ale znowu komunikacja oficjalna Eurordisu jest ponad 6 tysięcy odkrytych chorób. Oczywiście publikacje naukowe mówią 7 tysięcy rosną. Jak ja wszedłem w świat chorób rzadkich, to było 6 tysięcy, potem było 7, potem 8 i myślę, że wszyscy mówią prawdę. Jest to kwestia pewnego spojrzenia. I teraz około 5% tylko z tych schorzeń ma zatwierdzone jakieś rozwiązanie lecznicze, czy to jest terapia, czy leczenie, no jakby zaawansowana terapia, czyli tak advanced therapy medical product, albo po prostu lek, to tylko około 5% tych chorób.
I teraz to, do czego chciałbym Państwa i co jest jakby tak de facto w pewnym sensie celem, bo tak jak z panią Apolonią mówiłem, rozmawiałem wielokrotnie w różnych formach pisanych i mówionych, większość z Państwa jest przed wyborem swojego kierunku zawodowego rozwoju, kierunku, w którym chcecie Państwo zmierzać i ten ekosystem chorób rzadkich to jest naprawdę tylko nie opieka medyczna i nie tylko świat medyczny i tutaj występowali i psychologowie, i Marysia jako lekarze, i naukowcy, Państwo reprezentujący Wydział Biologii i powiązane dyscypliny i dziedziny naukowe związane z badaniami podstawowymi i to jest naprawdę bardzo ważne, ale też jest mnóstwo innych ścieżek rozwoju kariery, budowania swojego własnego ja zawodowego, swojego ja społecznie odpowiedzialnego i myślę, że każdy może coś dla siebie znaleźć i każdy może się w tym wszystkim odnaleźć. Oczywiście ja mogę być w pewnym sensie, jak to pani podkreślała w pierwszym wystąpieniu, jest to tylko moje zdanie i moja perspektywa, bo jakąś tam przechodzę ścieżkę swoją zawodowo-społeczną, mam wykształcenie ekonomiczne, a działam na rzecz chorób rzadkich, nie mam wykształcenia medycznego, no ale jestem rodzicem, mam przy okazji innego spotkania mogę Państwu opowiedzieć, na czym polega i jak perspektywa patient engagement wygląda, czyli zaangażowania pacjentów i zarządzania stronami zainteresowanymi w opiece medycznej. To jest niezwykle ciekawe, ale to na inną okazję i tak to jest, że różne te ścieżki, ale na przykład edukacja włączająca, my realizujemy w tym roku od zeszłego roku eksperyment pedagogiczny jako fundacja ze współpracy ze szkołą i tam jest mnóstwo potrzebnych osób, psychologów, neurologopedów, terapeutów, ale też osób znających prawo oświatowo, prawo etyczne, prawo medyczne. No na każdym etapie jest to niezbędne. Widzę, że tutaj mi się powielił edukacja włączająca. Tutaj chodziło mi o nauki ekonomiczne, przepraszam, stąd ten kalkulator, bo oczywiście każda terapia jest taki dział jak ocena technologii medycznych i gdzie tak de facto analizujemy ekonomiczną stronę realizacji leczenia, bo tak jak z jednej strony możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że w większości przypadków w dużym uproszczeniu poszukujemy leczenia właśnie na choroby rzadkie, stąd na przykład niektóre terapie mają tak zwany orphan designation, czyli są nazywane lekami sierocymi, czy mają sieroce takie wskazanie, bo dotyczą niewielkiej grupy osób i ich poszukiwanie jakby jest w dużym uproszczeniu związane z poszukiwaniem schorzenia dla nielicznej grupy osób, ale jest to w pewien sposób, można powiedzieć, zobowiązanie nas wszystkich cywilizacyjne do tego, żeby poszukiwać terapii na leki, na choroby, które nie występują tak licznie w społeczeństwie. I tutaj chciałem Państwu jeszcze powiedzieć, nie będę o tym opowiadał, o tym procesie, ale tu macie Państwo taki przykład tego, jak od 5 do 10 składników molekuł, jakichś innych jednostek, które potencjalnie są kandydatami na to, żeby w przyszłości stać się lekiem lub być elementem terapii leczniczej, od 5 do 10 tysięcy dochodzi około, z tego przechodzi, zatwierdzany jest jeden lek. Tak, to jest grafika z 2019 roku. Proces ten zajmuje, widzicie Państwo, od 10 do 15 lat, kosztuje do biliona dolarów. I tak to się kształtuje. I teraz o czym chciałem Państwu powiedzieć przy okazji tego slajdu, bo nie jest moją intencją opowiadać Państwu o procesie wdrażania i prowadzenia badań przedklinicznych, klinicznych, zatwierdzania, bo to jest to, że na tych wszystkich etapach jest wielu specjalistów, którzy są absolutnie niezbędni do tego, żeby takie leczenie zostało wdrożone skutecznie, czyli było dostępne dla pacjentów, bo to też jest, proszę Państwa, istotne, bo można opracować technologię, która nawet jest zatwierdzona, czyli ma przyznaną Market Access Authorization, czyli uprawnienie rynkowe do bycia zatwierdzoną terapią leczniczą czy lekiem na terenie Unii Europejskiej, czy Stanów Zjednoczonych, czy innych krajów, które posiadają autonomiczne uprawnienia do uznawania takich terapii. Natomiast ono wtedy najbardziej jest istotne, właściwe, kiedy jest dostępne dla pacjenta. I na tych wszystkich etapach tego procesu jest mnóstwo aktywności, mnóstwo dziedzin, które mogą być dla Państwa przyszłościowymi kierunkami Waszego rozwoju, więc jeśli są wśród Was osoby, które aktualnie nie planują czy nie widzą swojej ścieżki kariery w związku z naukami medycznymi czy kwestiami związanymi właśnie z badaniami podstawowymi, to naprawdę nic straconego, jest mnóstwo ścieżek, które możecie Państwo rozwijać i w których możecie się spełniać, bo to są kwestie dotyczące bioinformatyki, statystyki matematycznej, statystyki medycznej, to są ocena technologii, modelowanie i symulacje, zarządzanie ryzykiem, matematyka medyczna, zarządzanie projektem, prawo medyczne, bioetyka, sztuczna inteligencja, big data, to wszystko zawiera się w obszarach, które są niezbędne w doprowadzeniu technologii czy leków do pacjentów. I dzisiaj, a to jest jakby jeden obszar, bo jest mnóstwo związanych z aktywnością i życiem codziennym pacjentów różnych obszarów, które wymagają także specjalistów, którzy wykraczają poza te obszary lub w tych obszarach nie biorą udziału w procesie wprowadzenia leku czy opracowania leku i terapii na rynek, przepraszam, tylko wspierają, bo jeszcze raz pamiętajcie Państwo slajd, 5% tych opracowywanych, znaczy chorób ma zatwierdzone leczenie, więc jest mnóstwo związanych standardów opieki, prowadzenia choroby, opieki dla pacjentów, którzy leczenia nie mają, ale wymagają stałej rehabilitacji, stałej opieki medycznej, społecznej, włączenia, wsparcia psychologicznego, pedagogicznego i każdego innego. Tutaj Państwo macie taki koło, które pokazuje, jakie są potrzebne kompetencje kluczowe, ale w tych kompetencjach kluczowych i obszarach każdy może się wykształcić w innym obszarze naukowym czy dyscyplinie i dziedzinie naukowej, co przełoży się na Państwa małą cegiełkę w tym łańcuchu wartości, który będzie budowany. Tutaj Państwo macie taką grafikę, która pokazuje, jakie są wyzwania związane z opieką. Marysia też z perspektywy własnej, jako osoba żyjąca z chorobą rzadką, pewne z nich się pokrywają i Marysia o tym mówiła, wszyscy jesteśmy ludźmi, my jako rodzice, my jako pacjenci też doświadczamy i teraz Państwo widzicie, że w tych obszarach wsparcia na przykład psychologicznego, społecznego też są potrzebni specjaliści, którzy wykształcą się w obszarach, dziedzinach, które niekoniecznie są związane tylko z aktywnością czy z szeroko pojmowanym obszarem medycznym, lekarskim, więc to wszystko potencjalnie są obszary rozwoju państwa kariery zawodowej, państwa aktywności może społecznej, może wolontarystycznej, poza państwa codzienną aktywnością i nauką zawodową w przyszłości, w tym, gdzie możecie państwo wspierać osoby z chorobami rzadkimi. Są różnego rodzaju opieki wytchnieniowe, już można na etapie studiów jakby nawet pewnego rodzaju sprawdzenia praktyki tego, czy ja chcę, czy jestem potencjalnie zainteresowany pracą z dziećmi, z osobami żyjącymi z chorobami rzadkimi. I to są wszystko obszary, które potencjalnie dla Was mogą stanowić obszar zainteresowania. Ja chyba wyjątkowo jestem w czasie i zmierzam do końca, prawda? Także bardzo dziękuję za uwagę. To jest niebywałe osiągnięcie jak na mnie, ale podobno coraz lepszy jestem w tym, że zmieszczę się w czasie, to praktyka czyni mistrza. Więc bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że to było choć trochę ciekawe. A dlaczego infinity? Dlaczego od rzadkości do nieskończoności? Bo ja studia ekonomiczne rozpocząłem jednym z wykładów, które pan profesor na jednym z pierwszych wykładów powiedział, Coś, co ustawiło moją optykę ekonomiczną na zawsze to trudno powiedzieć, bo jeszcze to zawsze nie nastąpiło, natomiast na wiele lat aż do dzisiaj, a trochę już ząb czasu mnie nadgryzł. Ekonomia to, pan profesor powiedział, ekonomia to nauka o nieskończoności potrzeb przy skończoności zasobów. I to jest, to chciałbym z czym Państwa zostawić i dlatego ta nieskończoność, bo nieskończoność potrzeb w chorobach rzadkich jest dokładnie taka sama i Państwo, tworząc w przyszłości filary kolejnych etapów rozwoju, kolejnych kół zamachowych, cywilizacyjnych, będziecie mogli myśleć i zmieniać świat właśnie z perspektywy chorób rzadkich, osób z nimi żyjących i rodzin. Także bardzo Państwu dziękuję. Będzie mi miło, jeśli będziecie Państwo mieli jakieś pytania. Mam nadzieję, że spełniłem Państwa oczekiwania organizatorów i osób, które są po drugiej stronie. Dziękuję bardzo.